No i zobaczcie, jak się bawię w płytki. Ja, tak jak wspominałem, są to moje początki z tym. Nakładam klej grzebieniem jednocentymetrowym. No i staram się, żeby to było wszystko w jednym kierunku. Oczywiście na razie sobie rozprowadzam tylko tak, żeby było na tej przestrzeni sześćdziesięciocentymetrowej. Płytki mam sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, więc rozkładam na tej przestrzeni sześćdziesięciocentymetrowej. I, no i potem smaruję też tą część dolną płytki. To robię tylko taką dosłownie cieniutką warstwę, taką szlichtę, tak żeby było to wypełnione. No też zaraz pokażę. No i takie coś jest po nałożeniu kleju. Wszystko właśnie tak jak mówię, staram się, żeby było w jednym kierunku. No podobno wtedy ten, no ta, ta, jak to się tam nazywa, poduszka powietrzna, czy powietrze, które jest pod spodem, pod płytką, ma szansę się spod spodu wydostać. To oczywiście ja się na tym nie znam, więc gdzieś tam wypatrzyłem w internecie, jak to się robi i tak podobno jest, że, że tak należy to robić. No i tak wygląda od spodu. Dosłownie cieniutko, jeden milimetr nałożona warstwa kleju. No i zaraz przykładam tutaj na, na tą część żebrowaną, że tak ją nazwę. No i następnie dystansuję sobie tutaj krzyżykami, tak żeby zachować równą fugę. Ja mam krzyżyki dwumilimetrowe. No, tak mi się wydaje, że będzie fajnie. I teraz zabawa z tym systemem poziomującym. Wkłada się, przekręca się, żeby zaczepić, żeby nie wychodziło. No i potem no, palucha wsadziłem. I wtedy ta płytka dojdzie poziomem do tej. No i tak na pozostałych krańcach tak daję, żeby było możliwie równo. No i tak to wygląda po położeniu, wypoziomowaniu. Także poziom trzyma, jest równo pod palcem, tak samo nie ma różnic, więc, więc kontynuuję. To jest generalnie, powiem Wam, taka robota dosyć przyjemna. Jak się wystartuje w miarę równo, to, to, no to ciężko się pomylić. To tak mogę stwierdzić jako, jako totalny amator, który robi to kompletnie pierwszy raz. No i tutaj zobaczcie, obróbka tego odpływu. Nie do końca jestem stuprocentowo zadowolony, bo robię to, nie mam tej takiej no, profesjonalnej maszyny i docinałem to po prostu tarczą do gresu i one są trochę poszczerbione, te płytki. No ale to jest kotłownia, więc ja też nie jestem aż tak na maksa pedantyczny, żeby tutaj przeżywać. To pójdzie fuga i to się wyrówna jakoś, no i będzie luks. Mnie najbardziej zależało, żeby uzyskać poziom tutaj, żeby to było w jednej linii, żeby to nie, nie wystawało, czy też nie było jakoś no, schowane w dół. I to uzyskałem, więc traktuję to trochę jako sukces.
Cześć, witam Was. Chciałem Wam pokazać postępy prac w kotłowni. No widać na pierwszy rzut oka rzuca się syf, ale to z tego względu, że szykuję się do dalszej roboty. Będę kleił teraz na ścianie cegiełki. Przyklejał będę. Porysowałem sobie kreski prowadzące, tak żeby zachować pion. A co do płytek, to powiem Wam, że jak na pierwszy raz zajmowałem się tym kompletnie pierwszy raz zupełnie i jestem zadowolony, bardzo zadowolony. Są oczywiście jakieś drobne błędy, ale są one tak minimalne, że no, jakoś nie, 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 nie dramatyzuję. Na pierwszy rzut oka nie widać. Zresztą to jest tylko kotłownia, więc jakoś tam nie, nie, nie przykładam do tego, do tych błędów jakiejś wielkiej wagi. No i to oczywiście pozwoliło mi jakieś tam pieniądze zaoszczędzić. Generalnie jest fajnie. A co do tych cegiełek, no to będę robił właśnie tą cegłę taką z lica ciętą. Popularne takie dosyć rozwiązanie ostatnimi czasy. Wyznaczyłem sobie kreski prowadzące, tak żeby po kresce przyklejać. Sama cegiełka ma szerokość około sześć centymetrów. Oczywiście one mają takie kształty, no w domyśle jest sześć centymetrów, niektóre mają sześć i pół, niektóre mają kapkę mniej, ale moje prowadnice, że tak powiem, są na siedem centymetrów wyrysowane, czyli sześć plus jeden na, na fugę. No i e, Może doświetlę tą lampką, bo generalnie to kiepsko widać i ta ostrość też tak głupieje trochę. Jest wyrysowane. Punktem moim odniesienia do startu były drzwi, tak żeby móc ładnie wkleić te, te takie boczne narożniki. W konsekwencji wychodzi mi tam na górze taka docinka, taka trochę nieregularna. Będzie trzeba ściąć z górnej części cegiełki i podobnie na dole też ona będzie chyba wychodzi pięć centymetrów, także też będzie kapkę ścięta. No ale no to jest właśnie konsekwencja tego, że chciałem, żeby drzwi mi się ładnie zgrały, bo mam te narożniki takie, które no, no muszą się licować. Nie ma wyjścia i, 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 i tak to wychodzi. Mogłem jeszcze porozciągać na fudze, jakieś dodawać milimetry, ale to tak też wtedy by wychodziło nieregularnie. Jedna fuga większa, druga mniejsza, to no po prostu zrezygnowałem i zrobię tą docinkę i tyle. I tak to będzie i, i myślę, że to i tak będzie w miarę estetycznie wyglądało. Kreski rozrysowane na razie robię na tej ścianie, tutaj gdzie jest komin. Z uwagi na to, że tutaj będzie lada moment, czy lada moment, no jak zrobię te płytki, będzie wstawiany piec i, i ten boiler na wodę, czy jak to się tam kocioł, no nie kocioł, tylko no zbiornik na wodę ciepłą. I to robię na początek, no a później dokończę resztę już na spokojnie. A na razie za to się biorę z kopyta, żeby, żeby to możliwie w parę dni skończyć, no bo to jest jednak drobna cegiełka, to będzie schodziło trochę. Także tyle na razie i pozdrawiam Was. Cześć i czołem. No i ciąg dalszy prac w kotłowni. Zobaczcie, zapomniałem o tym, żeby pokazać jakiś tam wcześniejszy etap, ale jestem już na tej ściance praktycznie na gotowo. Tu zobaczcie, te narożniki dałem w pionie. Mogłoby być troszkę lepiej, ale cały widz polega na tym, żeby to było takie trochę, no takie poszarpane. A cegiełkę mam, zobaczcie, ona jest generalnie nie jest cała, jest taki, ma charakter popękany. Dzięki temu kupiłem ją trochę taniej, także no, taka jakaś tam oszczędność, a to jest i tak kotłownia, więc, więc tak nie będzie oka razić, a będzie taki charakter trochę industrialny tutaj w tym, w tym wnętrzu. No i no mnie się podoba, nie wiem jak tam Wam obserwatorzy.
Zachęcam do skomentowania krytycznego, czy też pozytywnego. No i teraz bawię się tutaj w tym zakamarku. Nie widać za bardzo, ale tutaj właśnie to mnie bardzo już spowolniło, bo tam też chcę tak, no żeby było jednolicie. I tak jak zwykle robiłem w okolicach tutaj z piętnastu rzędów robiłem po, po, po południu. No tak tutaj dzisiaj po południe i mam z siedem raptem. Więc no i więcej zakamarków, tym wiadomo, że to nędznie idzie. Tyle na razie, pozdrawiam Was.